Gdzie jesteśmy? Jesteśmy na obszarze, gdzie kiedyś, dokładnie tu w tym miejscu, była taka nasza fabryka domów, która produkowała beton dla osiedla Marysieńki, budowanego w tym okresie. Pamiętam jeszcze czasy, lata osiemdziesiąte, dziewięćdziesiąte, ona tutaj stała. Eee, mieliśmy tu swoją bazę. Bawiliśmy się tutaj z chłopakami. Pamiętam też czasy, kiedy tego osiedla przy Hulewiczów, teraz to jest osiedle królewskie bodajże, eee, nie było go. Była ulica Hulewiczów, która była ulicą z kocich łbów, taka brukowana, e, z mirabelkami posadzonymi po zachodniej stronie. E, ślepa ulica, nie było wyjścia wtedy na to rondo koło wież. Teraz mamy tu osiedla. E, był tam również strumyk, który pewnie chyba nadal płynie. E, sady tu były, e, gonił nas nieraz właściciel tych terenów, jak mu przechodziliśmy przez te sady. Ciekawe czasy, fajnie było, miło to wspominać. Wszedłem teraz na tę działkę, pewnie na której nie powinienem być, no ale wszedłem na nią. Całe życie za dzieciaka tu biegałem, więc pozwoliłem sobie również tu wbiec dzisiaj. Wbiec, wejść. Dlaczego? W tym miejscu, o, w jakąś dziurę wszedłem. W tym miejscu od wieży, tutaj, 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 na tyłach tej zabudowy, aż tam. Zobaczcie, jak to jest ładnie. Pomimo końcówki września, żółto. Zobaczcie, fajnie, nie? Piękne kwiaty kwitną teraz. E, tutaj ma iść nowa ulica Szymanowskiego, która zgodnie z tym, co niedawno usłyszałem, ma być już planowana za mniej więcej trzy lata, także za cztery lata może już będzie. Będzie ona dochodzić do ulicy Mateckiego, która też niebawem, bo w przyszłym roku będzie troszeczkę zmieniana. Powstanie w końcu chodnik, o którym tak dawno mieszkańcy, nie tylko mieszkańcy, ja też myślą.
Słychać tam jakieś dzieciaki, jak się bawią, krzyczą. Powiem wam tak, dla mnie to jest podróż sentymentalna. Na tych polach bawiłem się... O Jezu, znowu jakąś dziurę szedłem. Na tych polach bawiłem się jako dziecko. Kurde, ale ładne, ładne te żółte kwiaty są naprawdę. Wiem, że film pewnie tego nie oddaje. Na żywo jest lepiej. Dobra, yy, czyli tak jak mówiłem, Nowa Szymanowskiego od wież, od ronda, aż tutaj na tyłach tych zabudowań będzie dochodzić tam, między blokami tymi po lewej, a tymi po prawej. Będzie wychodzić koło, mniej więcej koło Biedry, tej, która teraz jest w miejscu Terano. A tutaj są tyły zabudowań na osiedlu Marysieńki. Idziemy dalej. Co tu nas spotka ciekawego? Idę działką, która jest własnością pewnych państwa już ponad, już ponoć od stu lat. Fajnie, że tak długo mają tę działkę. Tutaj w tych, na tych terenach, tak jak wspomniałem, za mało lata. W ogóle tutaj było kiedyś przejście. Można było iść zza przychodni, które zna Marysieńki. Można było przejść się tyłem osiedla Marysieńki i dojść do Chocimskiej, no ale też oczywiście wcześniej do Wilanowskiej. Widzę, że nikt tu chyba nie chodzi. Chodzą tu chyba tylko jakieś dziki i inne zwierzęta. Zobaczcie tę małą jabłoń. Piękna, nie? Świeża, w sensie młoda, <laughs> chciałem powiedzieć, jabłoń. Zobaczcie, z jakimi fajnymi jabłkami. Pięknie, nie? Taka mała sobie. To są cztery jabłonki. Pięć nawet, wyrastających z ziemi. Cofnę się. Cofnę się, żebyście zobaczyli w szerszej, szerszej perspektywie. Tak, zwykła jabłonka. Oczywiście Tomek się nią podnieca. I krzaki. Pamiętam dobrze, to były pola. Nie wiem, czego nie jestem rolnikiem, nie znam się. Żyto czy coś. Mieliśmy tu też swoje bazy.
Pewnie sobie zadajecie pytanie, co ten Hejna ma w głowie, że chodzi w takich miejscach. Co on tam w ogóle robi? Skąd on się tam wziął? Czy on nie ma czegoś lepszego do roboty? No może nie. Jesteście zabiegani, zmęczeni, macie inne przyjemności, inne zabawy. Ja lubię chodzić po chęchach tak zwanych. Tu są te stare bloki, tak zwane osiedle Mateckiego, tak zwane, bo ono się chyba tak nie nazywa. Idziemy dalej i powiem wam, że nie wiem, czy nie będę musiał wracać z powrotem. Wracać z powrotem, tak. Wracać, bo nie wiem, czy tam przeskoczę przez te płoty. Tutaj udało mi się przebić przez to wysokie ogrodzenie za przychodnią. Eee, ale nie wiem, jak będzie dalej. Czy uda mi się przeskoczyć przez ten płot przy tym skrócie z ulicy Chocimskiej eee, na Mateckiego. Zobaczymy. Na razie idę i zwiedzam stare Chęchy. Kurde, nie byłem tu, nie wiem, z piętnaście lat już w tym rejonie. Naprawdę, tu kiedyś można było swobodnie przejść. Z góry przepraszam tych państwa, do których należy ta działka, że tak wtargnąłem. Ale tu jest fajnie. Ojej. Lubię takie miejsca z dala od ludzi. Nie, żebym nie lubił ludzi, ale wolę jak się trzymają z dala ode mnie. A tam widzimy już te nowe bloki budowane na tyłach Chocimskiej. Zobaczcie, ile tu jest zieleni. To wszystko będzie zabudowane. W planie miejscowym postulowałem o to, żeby teren, który tutaj jest pod linią wysokiego napięcia, jeśli ta, wysoka, jeśli ta linia wysokiego napięcia nie zostanie e, skablowana w ziemi, wnioskowałem o to, żeby utworzono tu taki mini park. I mógłby być, mógłby być, bo, bo każdy potrzebuje zieleni. Zobacz, zobaczcie, sorry za kamerę, ale tam jest dosyć silne światło od nieba, więc pewnie mi tutaj e, ekspozycja trochę wariuje. Zobaczcie, ile tu jest tej zieleni. Nie wiem, czy to, nie wiem, czy ten filmik wszystko oddaje. Może byście musieli się tu sami kiedyś przejść. Jeśli nie będziecie śmiecić, niszczyć, to myślę, że właściciele nie będą mieli nic przeciwko. A jeśli będą, to trudno. Pięknie. Bardzo przyjemnie się tu idzie. Zwiedzam sobie stare tereny, po których naprawdę kiedyś biegałem za mało lata.
W ogóle ten teren jest bardzo ciekawy, bo jest teraz procedowany plan miejscowy dla tego obszaru. Plan miejscowy yy, jest to taki dokument, który jasno określa, co może na danym terenie powstać, a co powstać nie może. Yy, bardzo kontrowersyjny <laughs> dokument w pewnym sensie można powiedzieć, bo yy, określa on pewne warunki zabudowy, które nie zawsze są na rękę tym, którzy posiadają tę ziemię. Tak w skrócie. Oczywiście więcej możecie dowiedzieć się chociażby z Wikipedii na temat planu miejscowego. Zależy nam na uchwaleniu planu miejscowego. Czy w takiej formie, jaką zaprezentowała nam Miejska Pracownia Urbanistyczna? Nie byłbym tego taki pewny, bo było tam dużo sformułowań, które nie do końca nam pasowały. Nam, czyli ludziom z Rady Osiedla Jana Trzeciego Sobieskiego Marysieńki, bo jestem radnym tego osiedla. W sumie jestem dumny. Po tylu latach, od osiemdziesiątego pierwszego roku tutaj mieszkam, w tej okolicy, więc jak najbardziej e, bycie radnym jest dla mnie ogromnym przywilejem. Mam nadzieję, że będę mógł go wypełniać, że tę funkcję będę mógł wypełniać nie tyle w miarę swoich możliwości, ale jak najlepiej. Tego oczekują mieszkańcy, chociaż nie zawsze mieszkańcy są zainteresowani tym, co się dzieje w ich obszarze. <laughs> A potem jest płacz i lament. Dlaczego to, dlaczego tamto. Dobra, zbliżam się powoli do tego płotu. Przy tym skrócie przy Chocimskiej. Coraz więcej chęchów. Eee, no dobra, jak już skakałem przez płoty w życiu niejedne, to przeskoczę i przez ten. Nie wiem, czy mi się to uda, <laughs> ale raczej tak. Zobaczcie, jak ładnie to wszystko na czerwono tutaj. Jesień się po prostu zbliża powoli. Jezu, jakie to jest piękne. Ja pierdzielę, jak ja to lubię. Zobaczcie. Co to jest? Mirabelka. To jest mirabelka. Mirabelka bardzo niedoceniana. W mieście jest sporo. Zawsze leżą na ziemi i gniją. A można z nich fajny dżem zrobić. I w ogóle są bardzo smaczne. Naprawdę, polecam. No dobra, jak widzicie, chęchy się schęchowały jeszcze bardziej.
Tam widzimy symbol Piątkowa, czyli dwie wieże. Kurde, taki długi filmik wyszedł. No dobra. Zbliżam się do płotu. Widzicie. <laughs> Dobra, leży tu kilka rzeczy. To jest chyba jakiś grill czy coś. Nie, jakiś... Dobra, nie wiem, co to jest. Idę jeszcze tu zobaczyć. Bo widzę, że tu jest wydeptane trochę. Wydreptane. Może tu nawet gdzieś wyjdę. Kurde, jak ja tu dawno nie szedłem, no.